Siema, tutaj Peter.
Tak.
Nie udało się nam niestety, mieliśmy zrobić inaczej ten odcinek, ale nie udało się, ponieważ zginąłem w Lucian Smite, czy jak się to miasto nazywa. No i teraz właśnie idziemy do Satino, który także tutaj teraz jest i...
Tak. Zdobył Magnum. Nie no, broń dobrą dosyć zdobyłem. Właśnie mam dwa zombie tutaj przed sobą. Muszę zlurać jednego. Tu jestem. Nie dwa, nie trzy. O fuck.
Tak, widzicie, zaraz będziemy musieli <laughs> kończyć odcinek, bo zginie on.
Kończysz odcinek. Próbuję go zabić, zanim tamte dojdą. Oj, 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 oj. Dobra, już po mnie.
Co?
<laughs> Zostało mi troszeczkę HP, a trzy zombie mnie gonią.
Tu uciekaj gdzieś w las.
Aaaa!
Nie mów, że padłeś.
Tak, chodź znajdź moje ciało. No, jeden mnie zaskoczył z tyłu.
A, piernicze.
Nie spodziewałem się tak szybkiej śmierci. To było nie do przewidzenia. Ale dzielnie walczyłem. Hehe.
Tak, ja też będę dzielnie walczył.
Zastanawiam się, jak niektórzy mają trzy zombie przeciwko sobie, chodzą w stratę HP i jeszcze je zabijają. Idziesz tu?
Próbuję.
Ja jestem, jak jest ulica, to obok ulicy, bo zaraz zniknie moje ciało. Są tu trzy zombie, jeden mnie je.
Miło.
Bardzo przyjemnie. To masz teraz misję, odnaleźć moje przedmioty.
Mhm. Nie wiem, czy mi się to uda.
I nie zginąć.
To już w ogóle nie wiem, czy mi się to uda.
Na pewno, jak będziesz uważał, bo ja teraz nie uważałem, nie oglądałem się za siebie. I tak to się skończyło.
Kurde, już chyba zniknęło to twoje ciało. I nie za bardzo go widzę.
Mam trochę?
Jest tak, takie miasto, takie Zombieland, nie?
Nie?
Wiem, że chyba film był taki, Zombieland. Ale nudny był strasznie.
Nie wiem. <laughs> Nudny.
Nudny był, no nudny był. Gościu chłopie jechał, jakimś chłopie autem, nie?
O.
I chłopie szukał sklepu z jakimiś chłopie lodami, nie? O jakimś smaku.
Co ty?
No.
Tam gdzie były zombie?
No, ogólnie tam, nie? Potem jechał z jakimś gościem, który tam ocalał, nie?
No.
Takim młodym i tego. I jadą, jadą, nie, to wiesz, i tam zobaczyli, wiesz, jaką tam jakąś tam ciężarówkę, wiesz, tam, no wiesz, taką gdzieś w rowie leżała, nie? No, z tymi, z lodami, nie? I tam, jeśli tam dobrze pamiętam, to tam były te waniliowe, nie?
No.
Cały chłopie, cały chłopie, ten, cały, no, cała chłopie ciężarówka tych lodów, co nie?
On chciał waniliowe.
A on powiedział, że nie, on nie będzie. On nie weźmie taki, on nie weźmie, bo on chciał czekoladowy czy coś goście.
Jezu. Którzy to mają dziwne podejście do świata.
Niestety chyba raczej nie, <laughs> raczej chyba nie ten, nie wezmę tych rzeczy, bo już ich nie widzę.
Koło ulicy. Jak przebiegniesz przez miasto, to... No musisz zajść dookoła, no. I to koło ulicy. Jakieś 3 metry około ulicy.
Ja weszłem do jakiegoś budynku.
No, ale ja nie umarłem w budynku.
No dobra, no ale tam się nie da przejść, tam jest tyle są zombiaków, że tam się nie da przejść.
Mówię dookoła. Bo tam jest broń. Bardzo dobra według mnie. Nie wiem, jak się sprawdza naprawdę.
Nie wiem, czekaj. Ile w ogóle itemki leżą?
Ile? Nie wiem. Pewnie trochę leżą, albo dopóki ich ktoś nie znajdzie. Ale tam są 3 zombiaki też. Nie wiem, czy odejdą.
Dlatego właśnie tam wolę nie iść, bo tam widziałem właśnie, że tam byli. Dajcie żarli. Chyba aż taki smaczny jesteś.
Bardzo.
Ja sobie tutaj tego. Zbieram sobie tutaj rzeczy. W jakimś takim dużym budynku jestem. Myślałem, że to jakaś restauracja, coś gość, jakiś sklep, a to kurna. Jakieś tylko gówno takie, kurde. I teraz lipa, bo teraz weszłem i teraz tu... A nie, nie, w sumie czekaj, mogę wyjść jeszcze oknem. Mogę jeszcze wyjść oknem, tak jak tutaj wszedłem, ale nie wiem, nie wiem. Kurde, ciężko będzie.
Nie wiem, no kurde, niestety. Mi jeszcze zostało 4... 12 minut.
Masz w prawy, lewy, prawy, lewy, prawy, lewy. Dedaj. Dedaj. Jeszcze chcesz? Jeszcze? Bij go w łeb. Jest, zabiłem go, dobra. Jeszcze tylko 10 tysięcy.
Co?
Jeszcze tylko 10 tysięcy.
Tysięcy czego?
Zabiłem jednego, nie? <laughs> Tak się tylko mówi.
Już miał tyle expa. A, wiem, o co ci chodzi.
W końcu. Chyba mnie widzą. No chyba ja twojej itemku nie wezmę.
Co ty gadasz? Ja w ciebie wierzę.
I prawy, i lewy, i prawy, i lewy, i prawy, i lewy, i lewy, i prawy. Ja mu, kurde, ja mu każę bić z prawego, on bije z lewego tylko.
To taki zwód, ty musisz prawy i lewy, on musi A, w stronę W.
Jest. Dobra. Jeszcze tylko 9999.
Tylko
Tylko. A ty byłeś od której strony? Bo ja tu jestem teraz przy jakiejś tej... No, karetce.
są trzy bramy.
No ja to jestem od lewej.
No i ja byłem naprzeciwko ciebie, jak szedłeś.
Ja już nie pamiętam, gdzie byłem. Wiesz, koło tej karetki, koło tych karetek widzę tutaj. Dobra, myślałem, że troszeczkę.
Ja jestem za miastem. Nie wszedłem nawet do miasta. Znaczy wszedłem i wyszedłem, bo uciekałem. Ale ucieczka to jest chyba jedna z najgorszych rzeczy, jeżeli zombie są blisko.
Właśnie ta.
No i tak to się skończyło. To jest właśnie głupie.
Co?
No bo jest zombie, obracasz się, naciskasz spację, bierzesz spację, shift i no, biegniesz szybciej, a to nagle obrywasz i już nie możesz biec.
Kurde, ja nie wiem, gdzie ty dokładnie chłopie padłeś. Gdzie ty padłeś? Tam.
Kurde, nie wiem, jak ci to powiedzieć.
Nie, dobra, ja tutaj obiegnę ten... To coś tutaj, wiesz. No, ale ja nie wiem, czy to jeszcze itemki twoje będą.
Na 100% będą.
Tu mówisz, że ty wybiegłeś z miasta, tak? Wybiegłeś?
Tak. No chciałem uciec, ale nie wyszło.
Mhm. Nie drżyj się, nie jesteś u siebie. Tak jakby nie jesteś u siebie.
No wszystkie są u siebie.
Nieprawda, bo nie skąd wiesz, że to jest mieszkaniec tego miasta. Przynajmniej były.
No 100%.
Padłeś gdzieś koło starego autobusu, czyli to nie tutaj?
Nie wiem, to było z miastem, to nic nie było takiego.
To nie, tutaj nic nie ma.
Też szukasz pewnie.
No, możliwe, że się szukam. Nie wiem, pójdę jeszcze z drugiej strony, ale nie wiem, no. Jestem przy jakiejś ulicy, coś w tym gównie. Jakiś jeden zombie płacze, że nie wiem co tam płacze, on tam szuka, czy płacze, nie wiem. Jeden zamyślony jest, patrzy, jaka piękna jest ta ulica. Ty!
Co?
Tam może być broń. W tym magazynku.
Może być, ja tam byłem i tam znalazłem broń.
Dobra. Dobra, nie pierwszej itemki, które straciliśmy. I tak coś czuję, że ich tam już nie ma.
Na pewno są.
Ale dobra. Pójdę luknąć, ale... Jak coś to wina.
Ja na pewno miejscu bym nie szedł, żeby nie zginąć, ale...
Ale mam nie iść po tej itemki, czy mam nie iść gdzie? Do tego magazynu.
Nie, bo jak ciebie to umrzesz.
Chyba ty.
<laughs>
Ja mam painkillera i antybiotik.
Weźmy.
Wow. Kurde, te zombiaki mają dobry słuch, chłopie, nie?
Co?
Naprawdę. Te zombiaki mają dobry słuch. Gościu jest koło 60, tam stoi zombiaka, słyszy wszystko. Tak, wyśmienicie. Pa, teraz, o, widzisz, przebieg teraz już mi widać, słychać w ogóle. Oj. Kurde, wkurzam takie skradanie się czasami, nie?
Dlaczego?
Nie masz czasu, chcesz, wiesz, musisz szybko coś luknąć i...
Kurde się tylko drą, ja pierniczę.
No to jest najgorsze, że nie wiesz, czy blisko, czy daleko.
No właśnie to no.
Zastanawiasz, słyszysz go gdzieś tutaj obok, on za ścianą, albo może być w bloku pod lub nad tobą.
No bo trzeba iść tędy. Dwóch zombiaków tylko tam jest, to chyba się da zrobić. Tylko jakby oni mogli podejść mi tutaj osobno, to byłoby wyśmienicie. I właśnie da to zrobić, no. Co się drzesz, Halinka? Tu jestem, tu jestem, patrz, tu, tu, chodź tu, tu. Patrz. Dzięki. Dobrze. Chodź, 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 w ryja. I w ryja, i w ryja, i w ryja, i w ryja. Kurna, ja mu mówię w ryja, on bije w brzuch.
Lubi.
Dobra. Teraz Waldek. Chodź tu. Waldek. Dawaj, dawaj, dawaj. I w ryja, i w ryja, i w ryja, i w ryja, i w ryja. Ale ja jestem bokser.
Adamski.
Nie, bo teraz zrobiłem Halinkę i Władka. A Halinka to dziwna była. Dobra, jestem w tym domku, gdzie żeśmy mieli, znaczy ten, co ostatnio żeśmy byli i tam zginęliśmy.
<laughs>
Jedźmy tylko, jeśli teraz wybiegnę za miasto i jeśli dalej to nie będzie to, to nie, to już nie wiem, gdzie to jest, bo ja już byłem w skrajnej strony tego miasta wyszedłem.
Dobra, nie. Trudno.
Zobaczymy, jeśli, znaczy tam dojdę, nie? Jak nie będzie, to nie wiem, no bo tu chłopie, nie wiem. Wtedy przydałoby się mi, żebym jakąś broń zabrał w ogóle. Ile jeszcze tam czasu masz? Trzeba czekać?
Tyle minut.
Ile? 7?
No. <laughs>
Coś czuję, że tutaj chyba cię nie było, bo spokojnie coś jest.
Zombiaki chodzą, nie?
Ale jak zobaczyli takie żarcie, no to nie mogli chyba tak szybko odejść, nie?
U mnie takie ciacho.
No.
Grzech by zostawić.
Powiedz mi dokładnie, jak biegłeś, nie? To co widziałeś, tak? Tak po jednej stronie i po drugiej, jak biegłeś?
Z jednej strony był las, a z drugiej tak.
A z drugiej łąka? To czekaj, chyba tu jestem, ale nie wiem dokładnie. Tylko że nie wiem, czy są itemki, chyba już nie ma ich.
Nie ma chyba. A padłeś gdzieś na ulicy, czy gdzie?
Nie, koło ulicy, takie jakieś 3-4 metry.
Kurde, nie wiem, no nie widzę tu nic. Chodź tu, Heniu, Heniu! Tu jestem, Heniu. Ale jeden tylko.
No to średnio.
No lipa, nie ma.
No.
No tu jestem. Ty, gdzie mówię, no? O, no. Chłopie, stoję za nim.
<laughs>
Znaczy, stoję, no kurde, no. Jestem kucnięty, nie? No to nie. O, dobra. Będzie chciał mnie zjeść kiedyś. Ja też ci powiem, nie. Ty, tamten chłopie chyba widzi, chłopie. Znaczy, dobra, już nie. Był na postaci ten. Zrobił taką formę tego. Formę kanibala.
Lol.
Wiesz, kucnął i tak machał rękoma i jakby mnie widział. No bo idę sobie tutaj obszukać jakieś domki.
A. Tak, ja będę pewnie znowu tam w tej wiosce chamskiej.
Gdzie? W tym Lucjan?
Mm.
Co? Ja też tego.
Nie wrócę. Tak.
Ja jeszcze jestem w tym Lucjan, co nie? Raczej szybko stąd nie odejdę.
A. Ale ja nie będę wrócę, tylko tam gdzieś obok, pamiętasz? To się respisz zawsze.
Aha. No to i tak ile ci zajmie, to się tutaj.
Chyba, że się zrespię na swoim miejscu, to też by było dobre. I fajne.
No. Ej no, nie idę do tego domku, ja tam idę. Panowie. No ja myślę, stój tam.
Zero poszanowania.
No. Zero prywatności. Nie widzicie, że zrobię mój nowy domek? Kupiłem go nawet na wyprzedaży.
Jak?
Nie wiem czemu go nikt go nie chciał kupić. Sami dobrzy sąsiedzi. <laughs> No i powiem, że nie, no troszeczkę hałasują.
Troszeczkę.
Imprezki mają głośne. Co jest tam znowu? Chłopie, oni żrą ziemię.
Lol. Może kości?
To nie wiem, chłopie, jakie widoczne. Ja tu... O, przed kolejny obiad.
No bo wiesz, nie ma to jak kostka na śniadanko.
Nie oblukam tej chaty, chłopie, nie ma szans. Już tam chłopie chyba trzech albo czterech weszło.
Otwórz.
Jeszcze chłopie Halinka chłopie przed wejściem.
Bo ktoś tam musi być, albo coś, nie wiem.
Znaczy nie, bo oni tam nie biegną, tylko oni sobie tam po prostu idą spokojnie.
Lol?
Oni są po prostu taki, też tak jakby nagle chodźcie kurwa na chatę, chłopie, nie? Na wszyscy. I sobie idą, chłopie. I tylko się dromi tutaj.
Lol.
O, tam sobie chatka. Kurde, to tego też nie oblukam tamten. W ogóle to jest jakieś dziwne, bo patrz, bo skąd oni wiedzą, że to ja idę, a nie powiedzmy któryś z nich.
No dlatego jak idziesz kucając, to one nie kojarzą, że wiesz, wolno się ruszam, pewnie zombie. Jak się czołgasz, to w ogóle pewnie zombie, ale jak jesteś blisko, chyba cię czuje. Jak sobie wącha i nie czuć zgniłym mięsem, jest pewnie człowiek, zeżrę go. Może też będę ładnie pachniał, albo coś.
Ty, jak jestem z tego zarażony, co nie, to które kółko się świeci?
Nie wiem, tam jest parę. Ja byłem na przykład krwawiłem.
No wiem. No ja też krwawiłem. A, czekaj, zakażony to jest chyba te trzecie.
Nie wiem.
Chyba ja, czy tam ugryzienie to chyba jest tego. To jest chyba te drugie, mi się zdaje, ale te inne to nie wiem, co to jest. Bo tam się jakby takiego nie wiem.
Ale ciekawe, czy się zamienisz w zombie. <laughs>
Nie no, chyba nie. Ale tak ciekawe, nie?
Jak się nagle grasz i nagle...
I nagle jesteś zombiakiem.
No nie? I chodzi sobie sobie. Taka ja ZW.
No.
BWC.
Dobra, no to idziemy do tych domków, zobaczymy, coś tam może ciekawego będzie. Na razie widać bardzo... Właśnie chciałem powiedzieć, że spokojne osiedle. Ale raczej nie jest takie spokojne. Kurde, zamurowane okna, gdybym sobie tutaj... Zamurowane z deskami, czy nie wiem czym. No nie o to mi chodziło. Chciałem jednego, nie dwóch. Tak to bym normalnie walczył, tylko że... Znaczy nie wiem, czy pięściami rozwalę ich dwóch. Uciekamy. Oj. No bo idziemy dalej. Co oni tam jedzą? Siebie jedzą, czy co oni tam? Troszeczkę to dziwnie wygląda.
Myślałem, że ten jeden zombie je tego drugiego zombiaka. To jeszcze sobie złapiemy tego, że tu podszedł. Chodź, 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 Waldek. Chodź, Władziu. I nawalamy go, i nawalamy, i nawalamy, dawaj. Dobrze, dobrze, dobrze. Mocny jest. I kolejny zombiak zabity. Ale nie powiem, że nie, bo przydałoby się tutaj zobaczyć jakąś chatkę. Jakąś chatkę, jakiś dom. To by było fajne, jakbyśmy coś znaleźli.
Muszę czekać, aż moja siostra się łaskawie pofatyguje, bo się kąpie.
Aha.
Boże.
Coś czuję, że zaraz będę się stąd uciekać.
Czekaj, uciekaj. Muszę czekać, aż ona wyjdzie.
Trzeba robić takie małe kroczki, żeby was nie usłyszał. Odwróć się, odwróć się. No i się nie udało. Musimy zabić Zbyszka. Musimy zabić Zbyszka.
Padłeś?
Nie, biję Zbyszka.
No.
Jest zabity, chyba. O, kurde. Chyba, <laughs> chłopie, pierwsza gra, w której zabiłem aż tylu zombiaków.
<laughs>
Nie, tu nic nie ma. Tu nic nie będzie. Widzicie to co ja? Pistolet.
Pistolet.
Halinka, jak jesteś sama, to dawaj, chodź tutaj. Come on, come on. Tu jestem. Dobrze, że oni nie słyszą tych krzyków jej, nie? Jakby. Krzyków, no.
To.
No zombiaki, nie?
Słyszą.
Słyszą?
No. Że czemu mnie wtedy zabiłeś?
Nie wiem.
Właśnie dlatego.
Ciekawe, ile ma naboi.
To.
Ten pistolet.
Tego to nie wiem.
Dobra, idę do C.
No. Jest dobrze, idź. No. Dobrze, gitara. Nie, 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 nie. Ty też stąd idź. Idź sobie dalej, no pójdź sobie dalej, no please, proszę, no proszę, no please, no please. Dobrze, idź. Dobrze. Idź sobie, idź, idź. Ja tylko wezmę broń, stąd idę. Na tym chyba sobie tutaj zakończymy ten mój survival. I więc zapraszam do kolejnego odcinka.